Całą poprzednią rundę wiosenną musiał Ziętarski grać właśnie na wahadle. Dzisiaj znowu na tej pozycji, a Kołodenny w trójce i teraz Mycan kończy akcję Lechii. Zielonogórzanie obejmują prowadzenie i prowadzi cały czas w tym meczu, ale, ale jest to prowadzenie skromne, jest to prowadzenie, powiedzielibyśmy, no takie liche. Teraz może ono się zmienić i się zmienia. Jakub Kołodenny dwa do zera. Te gole stracone przez Odrę w dzisiejszym spotkaniu to bramki numer pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt sześć. Tylko Polonia Słubice straciła więcej bramek w tym sezonie. Rzut karny dla Odry, faulowany Miłosz Jóźwiak po tej jego indywidualnej akcji. siedemdziesiąta czwarta minuta. Miłosz Jóźwiak czy Jakub Bursztyn? Patrzymy. Jóźwiak, Bursztyn, dwa do jednego. Okazja do wyjścia z kontratakiem. Pędzi Marcel Kurek. Zatrzymał Kurek. Teraz rozrzuca na prawą stronę do Mateusza Lisowskiego. Pędzi Lesił Nogak Ziętarski. W polu karnym za chwilę będą także Bambecki i Majchrzak. Lisowski centruje, Bambecki. Zgarnął mu piłkę jeden z rywali, to był wracający Jóźwiak. Kurek strzela, jeszcze zamieszanie, gol! trzy do jednego. I rzut wolny dla Lechii. osiemdziesiąta siódma minuta. Majchrzak i Kurek i Maćkowiak. Jednak Majchrzak! cztery do jednego. Igor Kurowski. Kolejne trafienie Igora Kurowskiego w tym sezonie.